Okres, w którym czas swoje maleństwo posłać do przedszkola, to okres trudny nie tylko dla dzieci, ale i dla rodziców. Pasowanie na przedszkolaka to chwila tak wzruszająca, że ciężko najbliższym powstrzymać emocje.
<laughs> Będziemy tutaj dumni, tutaj z malucha, <laughs> bardzo tutaj szczęśliwi, zadowoleni.
Ja jestem bardzo wzruszona, bo to jest taki pierwszy, taki najważniejszy moment wkraczania w jakąś edukację w ogóle i nie ukrywam, że emocje moje mam nadzieję, że będą miały jakoś powściągnąć, bo już od rana jestem taka wzruszona w ogóle tym samym dniem, więc...
A dziecko, jak ono się czuje?
Dziecko w nocy było chore, kaszlało, rano cudowne ozdrowienie, bo musi pójść do przedszkola, no bo tu musi być na pasowaniu przedszkolaka, więc samo to mówi za siebie, no emocje nad zdrowiem nawet wzięły dzisiaj górę i także wszystko myślę, że no to jest w ogóle cudowne przedszkole i to jest chyba myślę, że punkt pierwszy, dlaczego dzieci tu lubią przychodzić.
Tak samo jak rodzice wzruszone były dzieci, to one pod okiem wychowawczyń po raz pierwszy przygotowywały występy artystyczne.
Nasze dzieci tutaj z przedszkola Poziomka przygotowywały się od początku września, ponieważ do pasowania podchodzą dzieci najmłodsze, 2,5-letnie oraz 3-letnie. Także za dużo czasu nie miały, jednak bardzo pilnie się przygotowywały. My im oczywiście pomagałyśmy, jak tylko mogłyśmy. Podstawowe piosenki, takie jakie maluszki się zawsze uczy, podstawowe wierszyki. Także mamy nadzieję, że wszystko wyjdzie bardzo pozytywnie i po prostu będziemy się bardzo dobrze bawić.
Z początku nauczycielki dwoiły się i troiły, aby zachęcić maluchy do wspólnej zabawy i chęci pozostania w przedszkolu, ale jak się okazuje, niektórych wcale nie trzeba było namawiać. Odrobina nieśmiałości na początku i pierwsze lody przełamane.
I co ty tutaj robisz?
Bawię się.
I co jeszcze?
Bawię się klockami.
A co lubisz najbardziej albo kogo lubisz najbardziej tutaj w przedszkolu?
A lutulka. Jestem zabawki, różne rzeczy, klocki. I też będę się bawić, a potem będę też bawić się tymi klockami.
I masz dużo kolegów i koleżanek?
Tak. Ja lubię tutaj bawić zabawkami.
Aby oswoić dziecko z przedszkolem, dobrym rozwiązaniem jest, tak jak w poziomce, tworzenie małych grup i podchodzenie do malucha w sposób indywidualny.